Dzień dobry, w naszej kuchni Zero Waste dziś przyjrzymy się produktowi, który jest absolutnym obowiązkowym elementem w każdej polskiej kuchni, mianowicie bułce tartej. No wydawałoby się żadna filozofia, coś co jest powszechnie dostępne, jest niedrogie, no i co też możemy znaleźć w bułce tartej, bo to jest pytanie, na które warto sobie odpowiedzieć. Mi też się tak wydawało, korzystałem z bułek tak zwanych sklepowych do momentu, do którego nie zacząłem czytać składu tego, co może znajdować się właśnie w bułce tartej. I tak okazuje się, że oprócz litanii dodatków chemicznych mamy na przykład smalec wieprzowy. No pytanie, skąd ten smalec? Oczywiście najprawdopodobniej pochodzi z pieczywa, z którego powstała ta bułka. No, ciężko się z tym pogodzić, zwłaszcza że sam wypiekam to pieczywo już od kilku lat. Zresztą przepisy na mój chleb znajdziecie również w witrynie zeromarnowania.pl. Dlatego też, kiedy chleb zostaje, to zastanawiam się, w jaki sposób go wykorzystać dalej. Oczywiście grzanki jak najbardziej. Chleb żytni momentalnie trafia do wody i powstaje domowy kwas chlebowy, idealny na gorące dni. No a pieczywo pszenne przetwarzam właśnie na bułkę tartą. Jaka jest przewaga tej bułki nad sklepową? Po pierwsze wiem, co w niej jest, bo wiem, z czego tworzę swoje pieczywo. Po drugie, reguluję sobie stopień wypieczenia tej bułki, ponieważ w ostatniej fazie procesu tworzenia bułki zawsze wkładam ją na dosłownie kilka, no góra kilkanaście minut do piekarnika, po to, żeby ją przesuszyć, ale także po to, żeby stała się ciemniejsza. Ja akurat wolę ciemniejszą bułkę tartą, która jest moim zdaniem bardziej nasycona smakiem, ale tworząc taki produkt samemu możecie eksperymentować i dobrać składnik choćby popularnych panierek do jeszcze bardziej popularnych kotletów schabowych samodzielnie. Polecam serdecznie metoda nie marnujemy żywności, zero waste w formie bułki tartej, która domowa, jak wszystko zresztą zrobione samemu, smakuje zdecydowanie lepiej.